Dzień dobry, jest wtorek, zaczynamy dzień siódmy. Jeszcze wtorek, środa, czwartek, piątek, cztery dni. Zwykle moje sprzedaże trwają pięć albo siedem dni. D N A jest wyjątkowe, D N A trwa dziesięć i szczerze mówiąc już mam dość, już chcę, żeby się skończyło. To nie jest narzekanie, to jest obserwacja mojego stanu wewnętrznego, przyjęcie tego do siebie, a potem idziemy robić to, co trzeba zrobić. Wieś mnie, mój ty czarny czołgu, moja ty czarna wołgo i zrób mi radosny, radosny poranek z uśmiechem. Hopa, hopa, hopa. Dziś jest nieco później niż zwykle, bo już jest po dziewiątej, jak zmierzam do biura. I to wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze z tego, że już chcę, żeby był koniec, a po drugie z tego, że sprzedaż rządzi się swoimi prawami, ma taki swój cykl i rytm. Na początku trzeba wszystko rozbujać, co się <laughs> udało bardzo dobrze. Potem trzeba tylko podtrzymywać to rozbujanie, a na koniec będą znowu dwa bardzo intensywne dni, czwartek, piątek, żeby to wszystko docisnąć do końca i powygaszać. W biurze dziewiąta piętnaście, już tu kawowe utensylia gotowe. Woda się gotuje, zaraz będzie się studzić. Tu aeropresik najlepiej. Zanim się woda zagotuje, a potem się ostudzi, ja zajmę się taką obsługą bieżącą. Pewnie z kwadrans mi to zajmie. Zobaczę, jakie maile przyszły do mnie na skrzynkę moją i na naszą skrzynkę całą devstyle'ową w temacie D N A. Tu już stanowisko rozstawione, a potem, o, tu może będzie chwila do poczytania, sobie poczytam, a potem muszę zadzwonić jeszcze... Hmm, co za smutna sprawa. Zzzz. Jak to kiedyś opowiadałem, Ania z mojego zespołu skonstruowała sobie ciążę i od miesiąca jest na L cztery, więc wtedy płaci jej ZUS, a nie ja. I się okazało, że Ania chyba widocznie za dużo zarabiała, bo mnie wzywają, żebym tłumaczył się, dlaczego tyle Ani płaciłem i teraz oni muszą. Ech, kurde, urzędasy, ale wszystko było legitne i fair. A dziś tu z tej mojej gabry poopowiadam o mailach, o e-mail marketingu, o tym, jak u mnie wygląda cała lista, o tym, czym jest segmentacja, jakie mechanizmy rządzą e-mail marketingiem i tak dalej, i tak dalej. Zapowiada się chyba ciekawie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale najpierw kawusia, najpierw tutaj jakiś piękny zapaszek losowy dzisiaj i odpowiedzi na maile. A jeszcze zanim co do czego, to obadajmy status, jaki tutaj teraz mamy. Status aktualny na dziś wynosi na teraz sześćset sześćdziesiąt jeden tysięcy. Wczoraj rano było przekroczone pięćset, więc idzie do góry, idzie do przodu. Bardzo dobrze, niechaj idzie jeszcze kilka dni. I tak sobie myślę, że możemy z tej okazji zrobić sobie pewną let's play a game, pewną zgadywankę. Napisz w komentarzu swój typ, co? Ile twoim zdaniem, na jakim wyniku zakończy się sprzedaż Drogi Nowoczesnego Architekta, edycja druga, która trwa do piątku, do dwudziestej pierwszej i którą tak tutaj miło dokumentuję. Zobaczmy, ja swój typ mam, ale go nie powiem.
Parz się dla mnie. Ona parzy dla mnie. O. A zanim siądę do maili, to plan na dziś. Plan na dziś to wysłać i na, napisać i wysłać mailing. Z, z, po, potem powiem, na czym on będzie polegał, bo to taki, taka ciekawa konstrukcja będzie. Tylko że dzisiaj mail pójdzie nie rano, jak zwykle, a po południu, żeby dotrzeć też do osób, które otwierają skrzynkę raczej po południu, a nie rano. Dzisiaj też o trzynastej mamy D N A Lunch, część druga, z parą dwóch innych, z inną parą dwóch mentorów. I no i dużo aktywności w social mediach, jak zawsze. By the way, jeśli ktoś chce patrzeć, co się dzieje w social mediach, to trzeba to robić na bieżąco, bo ja potem po kampanii osiemdziesiąt procent z tego kasuję. Wchodzę od razu po zamknięciu sprzedaży i usuwam większość rzeczy związanych z daną kampanią, żeby nie wisiały w internetach. Bardzo dużo czasu zleciało, jest dwunasta czterdzieści siedem, za trzynaście minut wchodzimy live na D N A Lunch dwa. To już jest odpalony YouTube, czeka już ponad czterdzieści osób. Tutaj już czeka Kuba, się przygotowuje, to jestem ja. Jeszcze nas nie widać. Przez długi bardzo czas pisałem dzisiejszego maila, który wyjdzie dziś po południu. To najtrudniejszy dla mnie mail w całej tej kampanii. A dlaczego? To o tym porozmawiamy sobie zaraz. Tylko, tylko skończymy lunch, więc za niecałą godzinkę. Wtedy też przejdziemy do innych rzeczy związanych z e-mail marketingiem. Sobie tutaj chłopaki mówią na temat REST versus R P C. Ja się na chwilkę wyłączyłem i korzystając z okazji, e, korzystając z okazji pokażę ten mail, który właśnie dzisiaj pisałem, który dzisiaj po szesnastej będzie wysłany, a potem już po naszym D N A lunchu więcej tak teorii i praktyki na temat e-mail marketingu. Otóż dzisiejszy mail był trudny na tyle, że po raz pierwszy poprosiłem Magdę, żeby zerknęła na niego, czy na pewno tam pewien szczególny fragment jest ok do wysłania. Magda miała swoje uwagi, te uwagi wprowadziłem i dopiero, dopiero potem zaskedulowałem wysyłkę. Pamiętasz może, że w piątek wysyłałem mail do ponad dziesięciu tysięcy osób z pytaniem, dlaczego jeszcze nie macie w D N A? I sporo osób odpisało na tego maila, więc mam całe takie spektrum przyczyn, które powstrzymują moich potencjalnych klientów przed dołączeniem do drogi nowoczesnego architekta i jak to się teraz pięknie wszystko zazębia, zapętla i zagęszcza. Dzisiejszy mail nazywa się Wiem, dlaczego nie jesteś jeszcze na drodze na nowoczesnego architekta. Pozwól, że ci pomogę. I tutaj lecą sobie przyczyny, które poznałem w piątek, a także wcześniej na podstawie swojego doświadczenia. I tego jest w sumie dziesięć, z czego dziesiąta, dziesiąta jest najtrudniejsza. W mailu tym też podaję linki do różnych fragmentów webinara czwartkowego, w którym rozmawiałem z pięcioma absolwentami pierwszej edycji D N A i się bardzo pozytywnie oni wypowiadali na temat tego programu. I tutaj dzięki temu też widać, jak można robić content reuse, czyli nagrywam coś raz, a potem to tniemy, potem to wyrzucę, w-, wysyłamy w internet jeszcze niezależnie, potem do różnych fragmentów poszczególnych mogę linkować w różnych przekazach, ale właśnie, jest ogólnie dziewięć takich powodów, takich normalnych. Dziesiąty powód to boję się i to było trudne do napisania.
Sporo osób, o czym mówiłem w piątek, napisało mi wprost, że kasa była odłożona, że firma zaakceptowała budżet, że ogólnie od dawna planowali dołączyć do D N A, ale to, co się teraz dzieje, powoduje, że się po prostu boją, więc każdy grosz zachowują na później. I tutaj w tym mailu wprost piszę, że ja bez kitu też się boję. Na razie to wszystko tak odpycham od siebie do piątku, bo teraz liczy się tylko sprzedaż, ale myślę, że mnie tak trzepnie to wszystko w weekend. Więc napisałem też wprost, dałem taką możliwość, czego nigdy nie robię w trakcie sprzedaży. Tutaj dałem taką możliwość na koniec. Jeżeli uważasz, że inwestycja w D N A może zagrozić bezpieczeństwu twojemu lub twoich najbliższych, to kliknij tutaj, a nie będę wysyłał ci więcej maili w tym tygodniu. Zwykle można u mnie samemu nieźle całkiem skonfigurować, jakie maile się dostaje, o czym porozmawiamy sobie za, zaraz później, ale w trakcie sprzedaży, jak jest sprzedaż i ktoś jest zapisany na mailing dotyczący danego programu, to nie ma takiej opcji. Albo się wypisuje ze wszystkiego, albo się nie wypisuje z niczego, bo sprzedaż to sprzedaż i po prostu wtedy wychodzą oferty tak, jak miały być od samego początku. Tutaj postępuję inaczej, bo to jest sytuacja wyjątkowa. I tam można sobie cofnąć kilka sekund, zrobić pauzę, zobaczyć, co dokładnie tam napisałem, ale tam są takie komunikaty, że nie bez przyczyny nie podnosimy w ogóle tego tematu podczas naszej akcji, że to spadło na nas jak grom z jasnego nieba, tak jak na, tak jak na wszystkich. Można, co widzę w internecie bardzo mocno, można na tym ugrać całkiem niezły kapitał, na straszeniu, na podnoszeniu właśnie tych wszystkich wirusowych argumentów. My zdecydowaliśmy, że tego nie będziemy robić ani przez jedno zdanie, bo, no bo twarz i sumienie ma się tylko jedną, co też jest napisane w tym mailu. Wcześniej to nie było nigdy podnoszone i więcej już do zakończenia sprzedaży ani razu tematu tego wirusa nie będziemy używać. O, i to, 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 to na ten temat tyle. Teraz jeszcze korzystając z okazji, że panowie tutaj się produkują, niech oni się produkują, a ja się poprodukuję tutaj do was z nimi w tle. Padło pytanie pod jednym z filmików, bardzo sensowne pytanie, o to, kto ma największy wpływ albo w jaki sposób dzielimy się tym, co się dzieje w trakcie takiego tygodnia sprzedażowego. Czy to jest tylko i wyłącznie wszystko moja decyzja, a wszyscy się muszą podporządkować, czy jednak kminimy nad tym wspólnie? I odpowiedź jest taka, że ogólnie założenie jest takie, że to jest moja odpowiedzialność i ten tydzień to ja wymyślam, ja planuję, komunikuję wszystkim partnerom, wszystkim osobom współpracującym, czego, na kiedy potrzebujemy i to się po prostu dzieje, więc to jest moja odpowiedzialność, to mamy bardzo jasno określone w umowie, że tak naprawdę w tym czasie ja mogę wszystko. I w umowie mamy taki bardzo, bardzo mocny zapis mówiący o tym, że ja nawet mogę wykorzystywać wizerunek swoich partnerów w sposób mogący być interpretowany jako urągający ich godności, czy coś takiego. I tu potrzebne jest zaufanie, że ja pewnych linii nie przekroczę. Czasem niektóre przekraczam, ale, ale nie tym razem.
To nie oznacza oczywiście, że jest zamknięty jakiś temat i że jestem zamknięty na dyskusję czy na propozycję, ale tym razem na przykład było tak, że w, w, moim pomysłem było, że będziemy robili te D N A lunch w trakcie dnia, że będziemy wypuszczali coś codziennie praktycznie i po prostu powiedziałem chłopakom, kogo, kiedy potrzebuję i oni wymyślili tematy, na jakie będą rozmawiać. I na tych lunchach oni wymyślili tematy webinarów, które sami prowadzą. Ja wymyśliłem chyba, żeby zaprosić jutro na webinar Andrzeja Krzywdę, na webinar biznesowy. Więc to, to jest współpraca, jednak odpowiedzialność spoczywa na mnie. Tak jak odpowiedzialność za dowiezienie tego spoczywa z kolei na nich. I nawet mamy taką preambułę w umowie, że wydawca, czyli ja, odpowiada za to, żeby program się sprzedał, a autorzy, czyli oni, odpowiadają za to, żeby nie było zwrotów. I dobra, to na razie tyle. Ja wracam do lunchu, też posłucham. Bardzo lubię słuchać, jak oni ze sobą dyskutują i jak rozmawiają. Z prawie sto osób. Elegancko. E, więc tak, widzimy się po D N A Lunch. No spoko, nasz lunch się skończył, chłopaki skończyli rozmawiać, skończyli opowiadać. W międzyczasie miałem telefon z firmy jednej i to ciekawe, bo jest zamówienie na kolejne dwadzieścia dwa dostępy, a te liczby, które ja pokazuję tutaj, to są tylko zamówienia opłacone, a większość takich większych firmowych zamówień jeszcze nie jest opłacona. To pewnie spłynie dopiero właśnie w czwartek albo w piątek. To co to się będzie wtedy działo, to ho, ho, ho. Ale to, to dobrze, że firmy dbają o pracowników także w takim, w takim trudnym czasie. Stała się, słuchajcie, rzecz nieprawdopodobna, albowiem jest zaraz godzina piętnasta i ja nie wiem, gdzie ten dzień zleciał. Dużo bardzo na telefonie, dużo bardzo w mailach. No, trzeba jednak było sporo operacyjnych rzeczy powykonywać, żeby to się kręciło, ale to ma też efekty. W postaci takiego, że kolejny milestone został osiągnięty. No i git. Maile, maile. Mamy dosłownie dziesięć minut na to, żebym wyjaśnił wszystko, co związane z mailami. No tak, już wszystko jest pochowane, wezwanie do zusu zniknęło, ale to będzie, to nieprzyjemne będzie. Książka o kotach zniknęła, tablet spakowany, teraz tylko już maile nasze, powiem troszkę w dziesięć minut i spadam do żonki, do córeczki. Piękne jest słonko, na spacerek do lasu warto pójść i zjeść pyszny obiad, ale przechodzimy do e-mail marketingu. Mam doświadczenie z kilkoma różnymi systemami do mailingu, takiego, który przynosi mi najwięcej kasy, jedyny, który przynosi mi dużo kasy i który bardzo lubię od lat i w którym będę na pewno do, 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 do samego końca mojego lub jej, to jest ConvertKit. ConvertKit obsługuje całe moje imperium I T, imperium devstyle. Mam jeszcze slowbiz kropka p l, inicjatywę swoją i tam maile są zbierane na ActiveCampaign. ActiveCampaign jest takim wielkim standardem, można powiedzieć, to kosztuje dużo, to jest takie no standardowe, strasznie się zawiodłem, to nie działa tak, jak ja bym chciał, to jest bardzo nieintuicyjne. Nawet jak są jakieś błędy, to na poprawkę niektórych czekam od grudnia, a mamy kurde połowę marca. ActiveCampaign uciekłbym, gdyby nie to, że mam tam jedną długą automatyzację slowbizową i są tam już trzy ponad tysiące ludzi w różnych miejscach tej automatyzacji i migracja byłaby koszmarem. Więc ActiveCampaign... Mm, mm. Wcześniej byłem w MailChimp, to to w ogóle jest już wolę ręcznie wysyłać maile niż w MailChimpie być. ConvertKit używam i na nim pokażę pewne swoje takie podstawowe podstawy.
Mój największy cenny zasób, mój największy skarb wygląda tak na ConvertKicie. Mam trzydzieści jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt cztery osoby. Średnio przez ostatnie kilka lat otwieralność maili najróżniejszych jest na poziomie czterdzieści siedem procent, więc bardzo dobrze. Klików jedenaście procent, więc bardzo dobrze, co w sumie nie ma znaczenia. I wysłałem dwa miliony trzysta tysięcy maili. Dziś dołączyło czterdzieści nowych osób i tutaj różnie odchodzą, przychodzą. Teraz przy D N A widać, kiedy jest jakaś sprzedaż. Tutaj odeszło dziewięćdziesiąt cztery osoby, tutaj wczoraj odeszły czterdzieści jeden. Tak jak mówiłem już kilkukrotnie, normalna sprawa. Ale w takim normalnym, takim codziennym życiu staram się, żeby sto osób dziennie na listę przybywało. sto osób dziennie na listę przybywało i taki współczynnik utrzymywał się u mnie od grudnia, kiedy to między grudniem a końcem lutego nie mieliśmy żadnych akcji sprzedażowych powodujących największą liczbę wypisów. No i teraz maile. Skąd pojawiają się na mojej liście te maile? Pierwsze miejsce to mój blog devstyle, devstyle kropka p l. Tutaj są różne teksty. Na przykład jest taki tekst, jak nauczyć się programowania, trzy drogi do zostania programistą. I tutaj się idzie, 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 idzie i mam coś takiego na przykład jak... Ee, o! Ruszam, ruszam i wpada. I wpada pop-up na tylko niektórych tekstach, na popularnych niektórych tylko tekstach wyskakuje pop-up, gdzie można zostawić swojego maila i dostać darmowe rozdziały z mojej książki właśnie na tematy powiązane z tymi tekstami. I z tego wpadają cały czas maile, a ile z tego akurat, to nie wiem i mnie to nie interesuje za bardzo. Maile też można zostawić swojego i to w sumie to się dzieje chyba dość regularnie nawet. Gdzieś tu wszędzie na dole, na każdym tekście jest, o, można zostawić swój mail na, na, na newsletter. I jeszcze taki ciekawy myk, to u Pata Flynna zobaczyłem, że jak się tutaj wpisze devstyle kropka p l cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek i się wejdzie, pojawi się błąd czterysta cztery, to na tym błędzie czterysta cztery, ups, wtopa, czekaj, czekaj, nie odchodź pustymi rękami, weź maila. Daj swojego, a ja dam ci darmowe rozdziały mojej książki. O. Ale to wszystko, co dzieje się na samym blogu devstyle kropka p l, to raczej było robione w momencie, gdy wydawałem swoją książkę trzy lata temu i te pop-upy zostały, te czterysta cztery błąd został taki. Teraz książki już za bardzo nie promuję, bo po prostu mi się nie opłaca marnować czas na promowanie książki, skoro można po pięć dych, skoro można sprzedawać programy do nauki online po dwa i pół tysiąca. Nie? Więc książka sobie po prostu jest i tam schodzi jej trochę, co, co, co miesiąc tam ze sto egzemplarzy schodzi z magazynu, ale ja aktywnie jej nie promuję. Więc skąd jeszcze maile, takie, które najbardziej są dla mnie cenne? O właśnie, tu jest strona samej książki, też można albo książkę zamówić, albo zostawić maila i pobrać te rozdziały, co pokazywałem wcześniej. I to wszystko też wyląduje w ConvertKicie, ale to w sumie o, o jest, pobierz darmowy rozdział jakiś, ale to nieważne. Mail najważniejszy to jest na przykład tutaj na stronie mojego kursu Gita. Można zostawić maila z informacją od razu, że tutaj coś się dzieje po, poza samym P D F-em.
Że można być poinformowanym o kursie Gita. Zostawia się maila, się dostaje fajnego P D F-a i no i już. I to strona kurs gita kropka p l i strona zawód programista kropka p l, one są zrobione na lead pages, są wyklikane po prostu. Pokazywałem to narzędzie chyba w pierwszym odcinku tego miniserialu. Jest strona d b master kropka p l, ona jest customowo robiona specjalnie dla nas przez grafików, od Łukasza, przez programistę Kaja. I tutaj można dołączyć do mailingu D B Master. Tu jest coś innego. Tutaj nie daje żadnego P D F-a, tu można dołączyć do mailingu D B Master. Podaje się maila i się dostaje co tydzień mega wiele materiałów o bazach danych. Jest strona kolejna robiona przez mojego kumpla Maćka Korsana, który jest autorem programu nauki frontendu Co ten frontend, a ja go wydaję. I tę stronę robił właśnie ten oto prześliczny młodzieniec Maciej Korsan. I tutaj można pobrać P D F-a trzy praktyki skutecznej nauki frontendu. I regularnie tu się będzie dostawało także różne materiały frontendowe co tydzień na swoją skrzynkę. Jest też oczywiście droga nowoczesnego architekta. Tutaj nie można zostawić teraz maila, bo teraz trwa sprzedaż. A sprzedaż... Sprzedaż to nie jest czas na zbieranie maili. Sprzedaż to jest czas na y, zmianę maili w klientów. No i właśnie, mówiłem o tym pierwszego dnia, jak tam w ciągu pierwszej godziny, czy dwóch, czy trzech wpadło zamówienie na sto tysięcy złotych, mimo że jeszcze nawet żadna reklama nie poszła, ani żadne publiczne info, tylko strona po prostu wstała. E, mówiłem o tym, że porozmawiamy sobie chwilkę o tym, co można robić przed startem produktu, jak promować, jak zachęcać ludzi do tego, żeby faktycznie oni byli zainteresowani. I właśnie mail robiony w taki sposób, jak pokazywałem na Co ten Frontend, na D B Master, tak samo było na D N A. E, to jest świetny sposób. Ktoś zostawia maila nie po to, żeby zostawiać jakiegoś, dostawać jakiegoś P D F-ka, jak w moim kursie Gita, tylko po to, żeby dostawać co tydzień materiały na dany temat. Tylko nie byle jakie materiały. I czemu nie ten P D F-ek? P D F-ek, jak darmowe rozdziały z książki, czy jak u mnie jakaś plansza z kursu Gita, to jest dobre przy produktach stosunkowo tanich. Ktoś zobaczy, o fajne, i potem dostanie ofertę, która nie jest jakoś mocno kosztowna, pomyśli sobie, o to będzie jeszcze fajniej, to ja sobie kupię książkę za pięć dych, kurs Gita za dwie i pół stówki, choć niektórzy, tak jak mówiłem, kupują za sześć stów, jak nie ma żadnej okazji akurat. I, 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 i to jest spoko. Jednak jeśli ja się gdzieś zapisuję, a zdarza mi się dość regularnie, żeby pobrać jakiegoś fajnego P D F-ka, a potem przez pół roku nikt do mnie nie pisze. I nagle po pół roku ktoś pisze do mnie, ej ty, mam zajebisty tutaj jakiś dla ciebie kurs online na jakiś tam, jakiś tam temat za siedem stów. To dla mnie jest takie, ej hello, ale nie widziałem cię od pół roku, a ty nagle w taki sposób tutaj do mnie za pięć dyszek może bym rozważył. Za siedem stów to ja oglądam takie siedem stów z każdej strony przed wydaniem.
I odejście od tych P D F-ków nastąpiło u mnie rok temu, jak obmyślałem całą strategię przedsprzedaży jeszcze D N A, czyli jak sprzedać D N A, gdy jeszcze go nie było. I wtedy właśnie jakoś tak dotarło do mnie, że taki jakiś P D F, choćby nie wiadomo jak zajebisty był, to to nie zrobi roboty przy produkcie, który będzie kosztował ponad tysiąc złotych, teraz ponad dwa tysiące nawet. Tylko to musi być coś więcej. Osoby, które będą na mojej liście mailowej, muszą czuć się dopieszczone i muszą zobaczyć, że jak one coś w tym temacie chcą wiedzieć więcej, to właśnie, dokładnie, konkretnie, tylko od nas chcą tych materiałów. I w jaki sposób można to osiągnąć? Po zapisaniu się na listę mailową D N A, czy zapisaniu się na listę D B Master, czy zapis-, zapisaniu się na listę Co ten Frontend, co tydzień staramy się przynajmniej, żeby co tydzień regularnie przychodziły materiały. Teraz ta sekwencja mailowa D N A ma już, nie wiem ile, chyba z dziesięć miesięcy, tydzień w tydzień wychodzi jakiś materiał. Tych materiałów jest bardzo, bardzo dużo i one są dobre. Nie idealne, idealny, najlepszy ma być program płatny, ale są dobre, są wartościowe, są merytoryczne i otwieralność takich maili, które, na które można patrzeć jako po prostu na maile marketingowe de facto. Otwieralność ich jest naprawdę bardzo duża, co zresztą pokazałem. Tylko jak one budują taką chęć akurat do nas dołączenia. Często widzę takie maile wysyłane co tydzień przez, przez różne osoby w jakichś różnych dziedzinach i to są po prostu jakieś randomowe linki z netu. I to ja też mogę wpisać w Google jakiś randomowy temat, wybrać trzy pierwsze linki i po prostu je rozsyłać jako, jako ciekawy mailing. I to będzie ciekawy mailing, ale on w żaden sposób nie spowoduje, że ja chcę coś kupić od konkretnie tej osoby. Chyba żebym szukał researchera, y, informacji online, to wtedy bym do tej osoby się zgłosił. Więc nie, to nie jest odpowiednia droga. Tutaj rozwiązaniem, rozwiązanie jest właściwie banalne. Tak w sumie myślałem, w jaki sposób możemy przedstawić to D N A, które będzie drogie na standardy I T w Polsce, jeśli chodzi o produkty, rok temu, bo te ceny też rosną teraz coraz bardziej wszystkiego właściwie. E, Jak to, ja, ja, jak można do ludzi powiedzieć, a teraz dobra, słuchajcie, wyskakujcie po, po ponad tysiąc złotych czy po dwa tysiące złotych, bo mamy dla was coś fajnego. No ci ludzie muszą po prostu sami tego chcieć. I to teraz działało zarówno w D N A, zadziałało potem w D B Master, zadziałało w Co ten Frontend. Tam są materiały wysokiej jakości, regularnie dostarczane, ale tworzone przez osoby, które będą potem twórcami danych programów, które będą mentorami w danych produktach. To nie są jakieś randomowe linki, nie wiadomo przez kogo przygotowane, tylko to są oni, to są ci eksperci, ci mentorzy i to ich w taki sposób pokazujemy właśnie w tych mailach, że jeżeli od kogoś się uczyć tego tematu, to właśnie, właśnie od nich. I co mi się podoba, to to, że to jest taki bardzo czysty marketing. Ja nie lubię żadnej manipulacji, jakiegoś wy-, wyzwalania poczucia winy, ani czegoś takiego. To jest czyste składanie oferty. Zobacz, tyle było zajebistych rzeczy. Jeśli chcesz więcej, jeszcze, jeszcze lepszych, to zapraszamy. A jeśli nie, to nie kupuj. Zostań na tej liście i konsumuj dalej te materiały, które mamy na tę listę właśnie przygotowane. Też się dużo nauczysz. I to jest podejście takie bardzo Czyste. Właśnie to jest podejście fair. I to jest podejście, które ja stosuję bez w ogóle zgrzytania i tu jakiegoś ocierania się o jakieś marketingowe brudy, o które łatwo się też niestety manipulacyjnie troszkę tak otrzeć. A skąd tych ludzi tam brać? No z internetu. Na bloga wchodzą ludzie z Google'a, na strony wchodzą ludzie z Google'a, ale ja na tym nie polegam. Po prostu zwykle, jeśli nie ma jakiejś sprzedaży aktualnie, to kręcą się reklamy na te programy, które są gotowe i które wystartują za jakiś czas. Na przykład właśnie na frontend ludzie się zapisują teraz z reklam, bo to jest zupełnie inni i całkowicie inny odbiorca niż dla mojego D B Master czy do D N A. To są zupełnie inni ludzie. Ja ich też mam na liście odpowiednio pogrupowanych, posegmentowanych, a o segmentacji pogadamy jednak jutro, bo się zrobiło późno, a i tego materiału widzę, że będzie dużo. Więc kupuję reklamy i tam jest tak zwane custom conversion. Jutro może też to pokażę, co jak zrobić, żeby Facebook wiedział dokładnie, o co mi chodzi w danej reklamie, jeśli działa odpowiednio, a teraz nie działa. No i jaki jest tego efekt, jak ludzi tam się przenosi albo z Facebooka, albo z Google'a, czy skądkolwiek, z vloga, z podcasta, z bloga kieruje do tych landing page'y tak zwanych, żeby ludzie zostawiali swoje maile, które potem są zasypywane wartościowymi treściami, a na koniec jest przedstawiana oferta, z której ktoś, kto <clears throat> korzysta albo nie. I tu jest efekt teraz. W ConvertKicie są tak zwane formy, formularze. Formularze służą do zbierania właśnie maili. I na przykład do D B Master na razie od zamknięcia sprzedaży zapisały się sto dziewięćdziesiąt cztery osoby, a teraz reklamy żadne nie chodzą. Do D B Master zapisało się trzy tysiące czterysta osób w październiku, tysiąc dziewięćset w listopadzie. Do D N A trzy tysiące osób zapisało się po zakończeniu sprzedaży we wrześniu. Na webinar nasz tygod-, z zeszłego tygodnia zapisało się siedemset trzydzieści osób, na jutrzejszy dwieście jedenaście. I to wszystko sobie jest tutaj ładnie, bardzo posegregowane. O, patrzcie, o, patrzcie, o, patrzcie. I dzięki temu, że ja wiem, gdzie się ktoś zarejestrował, jakie maile otwiera, jakie maile klika, co czyta, mogę w ten sposób ofertę swoją kierować do tych, którzy są naprawdę tą ofertą zainteresowani. Teraz tam pokazywałem, że u mnie na mailingu jest ponad trzydzieści jeden tysięcy osób. Nigdy ani razu nie wysyłam maila idącego do wszystkich, bo to bez sensu. I o tym pogadamy w takim razie jutro. I to na dzisiaj tyle. Jeszcze jestem, kurde, w biurze o tej porze, miałem być już w domku z żonką i córeczką, ale jeszcze zanim słońce zajdzie, to jeszcze może zdążymy do lasu. Dziękuję bardzo za twoją uwagę. Zadawaj pytania pod spodem, weź udział w zabawie i oszacuj, zgadnij, wiesz co, jaki wynik. I tyle. Jak uważasz, że to jest interesujące, podziel się ze swoimi znajomymi. Jeszcze mamy środa, czwartek, piątek. Jeszcze trzy odcinki, w których porozmawiamy jutro o e-mail marketingu, a czwartek, piątek zobaczymy o czym. Jeśli masz jakiekolwiek pytania w temacie e-mail marketingu, to zadawaj i jutro na nie poodpowiadam. A tymczasem borem lasem. Dzięki, na razie i cześć.